Odwiedziliśmy szkołę podstawową numer jeden w Gniewie w celu przeprowadzenia pomocy przedmedycznej. Pierwszej przed przybyciem pogotowia przekazywaliśmy młodzieży informacje na temat, jak postępować przed przyjazdem karetki pogotowia. Niesienie pomocy jest bardzo ważne, z tego też względu chcemy, żeby dzieciaczki wiedziały, że należy reagować, a nie przechodzić obojętnie. Nasze zajęcia polegały na teorii, czyli przekazaniu wiedzy teoretycznej. Potem przeszliśmy do praktyki, przekazując, pod jaki numer telefonu dzwonić, jak postępować, jak zabezpieczyć człowieka wtedy, kiedy ma jeszcze oddech, a jest nieprzytomny. Po czym przystąpiliśmy do działań praktycznych, jeżeli chodzi o masaż serca, czyli wtedy, kiedy nasze serduszko przestało już pracować. Dzieci podchodziły do tematu bardzo profesjonalnie, wkładały w to całe serce i mamy nadzieję, że wiedza, która została w dniu dzisiejszym przekazana, będzie pozostanie w nich na dalszy okres życia.
Pomysł organizacji takich warsztatów zrodził się jakiś czas temu. W czerwcu tego roku udało nam się pozyskać środki zewnętrzne na zakup fantomów szkoleniowych. Przygotowywaliśmy się do tego, aby od września rozpocząć cykl warsztatów z zakresu udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej dla dzieci i młodzieży z terenu całej gminy. Za nami sześć szkoleń. Odwiedziliśmy już cztery szkoły w naszej gminie i przeszkoliliśmy około pięciuset dzieci. Grafik mamy napięty, ale cieszymy się, że jest takie ogromne zainteresowanie dyrektorów i z chęcią zapraszają nas do siebie, abyśmy tutaj nauczyli nasze dzieciaczki z gminy udzielania pierwszej pomocy.